Siemandero cukiereczki, w tym odcinku będę was oprowadzać po cudownej grze, jaką jest MOMIO. Jeśli ktoś nie wie, o co chodzi i nie wiem, czym jest MOMIO, to jest to według źródeł najbezpieczniejsze social media dla dzieci. Jako stały użytkownik tej platformy mogę potwierdzić, że bez wątpienia jest to najbezpieczniejsze social media dla... A więc przejdźmy do naszej cukierkowej gry. Wchodząc na stronę momio kropka me witają nas cztery postacie: Emily, Lucas oraz dwóch N P C-ów, których i tak pewnie nikt nie kojarzy. Jak widzicie, standardowo mamy opcję, żeby się zalogować i stworzyć nowe konto. Pokazałabym wam, jak to zrobić, ale przez pewien incydent jest to chwilowo niedostępne. Dlatego od razu zaloguję się na swoje konto pod nazwą Fly w wolnym tłumaczeniu latanie. Po wejściu do gry, w lewym górnym rogu znajduje się taki fajny rozwijany pasek, który zabierze nas po kolei do naszego profilu, forum, pokoju, sklepu, szafy i filmików. Na naszym profilu znajdują się między innymi Na naszym profilu znajdują się między innymi takie rzeczy jak nasza cudowna postać, miejsce na wybrane przez nas zdjęcie, ja wybrałam fanart dla mnie, który sama narysowałam, bo nie mam fanów. Opis, a teraz dwie najbardziej bezużyteczne funkcje tej gry zaraz po możliwości usunięcia reklam za czternaście złotych, czyli trzy dodatkowe miejsca na zdjęcie, oczywiście za MOMIO Plus i odznaki. Idealnie. Po kliknięciu w dom nasza postać została tepnięta do swojego pokoju. Można w nim chodzić, pójść na zakupy, przemeblować
I włamywać się ludziom do mieszkania.
sklep. Mówi samo za siebie. W szafie możemy zmienić strój swojej postaci, żeby wszyscy wiedzieli, kto tu rządzi.